Czasu i prochu wciąż jeszcze wystarczy jej. Daj nam każdemu po trochu i mnie w opiece swej miej. Daj nam każdemu po trochu i mnie w opiece swej miej.
Duch ludzki żyje prawdą i miłością. Stąd rodzi się także potrzeba piękna. Powiedział poeta, cóż wiesz o pięknem, kształtem jest miłości. Jest to zaś miłość twórcza, miłość, która dostarcza natchnienia, dostarcza najgłębszych motywów twórczej działalności człowieka. Nie wszyscy są powołani, aby być artystami w ścisłym sensie tego słowa. Jednak według Księgi Rodzaju zadaniem każdego człowieka jest być twórcą własnego życia. Człowiek ma uczynić z niego arcydzieło sztuki.
W kaplicy sykstyńskiej artysta umieścił sąd. W tym wnętrzu sąd dominuje nad wszystkim. Oto kres niewidzialny stał się tutaj przejmująco widzialny. Kres prostoty i szczyt przejrzystości. Taka jest droga pokoleń. Non omnis moriar. To, co we mnie niezniszczalne, teraz staje twarzą w twarz z tym, który jest. Tak zaludniła się ściana centralna sykstyńskiej polichromii. Pamiętasz, Adamie? On na początku ciebie pytał, gdzie jesteś? A ty odrzekłeś. Ukryłem się przed tobą, bo jestem nagi. Któż ci powiedział, że jesteś nagi? Niewiasta, którą mi dałeś, podała mi owoc. Ci wszyscy, którzy zaludniają ścianę centralną sykstyńskiej polichromii, niosą sobie dziedzictwo twojej wówczas odpowiedzi. Tego pytania i tej odpowiedzi. Taki jest kres waszej drogi.
Śmierć ujawnia dramat ludzkiej istoty. W jej perspektywie człowiek nie może uniknąć pytania o sens swojego istnienia na świecie. Literatura antyczna i nowożytna, filozofia, socjologia, etyka i moralność, sztuka i poezja starają się zgłębić ten podstawowy i nieuchronny problem. Jednak ich odpowiedzi bywają niejasne, sprzeczne lub wręcz rozpaczliwe.
Wobec tajemnicy śmierci człowiek jest bezsilny. Zostają zachwiane jego ludzkie pewniki. I właśnie w takiej sytuacji bezsilności wiara chrześcijańska, jeśli została pojęta i przyjęta w całym swym bogactwie, staje się dlań źródłem duchowej pogody i spokoju. Bo w świetle Ewangelii ludzkie życie otrzymuje nowy, nadprzyrodzony wymiar. To, co wydawało się pozbawione znaczenia, nabiera sensu i wartości.
Ożyje woda, ożyją drzewa, ożyje ziemia, stanie się obrzędem, wprowadzi cię poza krąg umierania, jaki w niej samej tkwi. Czyż konieczność życia, tak mówi ziemia i woda, każdej wiosny nie jest głębsza niż konieczność śmierci? Tak mówią ziemia i woda, szemrząc do siebie wzajemnie. Jak przetłumaczysz ich szemranie wzajemne na twoją własną mowę? Śmierć oraz życie ziemi, jak zaszczepisz w myśli? Obrzęd wód przemawia inaczej wiosną, gdy życie przywraca ziemi, inaczej latem, gdy człowiek wysycha z pragnienia, jakby łożysko rzeki, gdy ciało błaga o czystość i chłód. Wówczas człowiek chłonie obrzęd wód, jest w nim równowaga.
Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdan samych siebie, a Chrystus, stając się bratem, nauczył nas wołać do Ciebie. Bo Kościół jak drzewo życia wieczności zapuszcza korzenie, przenika naszą codzienność i pokazuje nam Ciebie.
Zatoka lasu zstępuje w rytmie górskich potoków, ten rytm objawia mi Ciebie, przedwieczne Słowo. Jakże przedziwne jest Twoje milczenie we wszystkim, czym zewsząd przemawia stworzony świat. Co razem z zatoką lasu zstępuje w dół, każdym zboczem, to wszystko, co z sobą unosi srebrzysta kaskada potoku, który spada z góry, rytmicznie niesiony swym własnym prądem. Niesiony dokąd? Co mi mówisz, górski strumieniu? W którym miejscu ze mną się spotykasz? Ze mną, który także przemijam. Podobnie jak ty. Czy podobnie jak ty? Potok się nie zdumiewa, gdy spada w dół i lasy milcząco zstępują w rytmie potoku, lecz zdumiewa się człowiek. Był samotny z tym swoim zdumieniem pośród istot, które się nie zdumiewały. Wystarczyło im istnieć i przemijać. Człowiek przemijał wraz z nimi na fali zdumień. Zdumiewając się, wciąż się wyłaniał z tej fali, która go unosiła. Jakby mówiąc wszystkiemu wokoło: zatrzymaj się, masz we mnie przystań. We mnie jest miejsce spotkania z przedwiecznym Słowem. Zatrzymaj się, to przemijanie ma sens, ma sens, ma sens, ma sens.
Pragnę opisać Kościół, mój Kościół, który rodzi się wraz ze mną, lecz ze mną nie umiera. Ja też nie umieram z nim, który mnie stale przerasta. Kościół, dno bytu mojego i szczyt. Kościół, korzeń, który zapuszczam w przeszłość i przyszłość zarazem. Sakrament mojego istnienia w Bogu, który jest Ojcem. Pragnę opisać mój Kościół, w którym przez wieki idą ze sobą razem słowo i krew, zespolone ukrytym tchnieniem ducha.
Biały pielgrzym ciemną drogą idzie pośród chmur. Słyszy, jak planeta Ziemia modli się o cud.
Tęsknota dźwięczy jak srebrny Dzwon.
Wszystkie róże świata twoje są.
Bo nie zastąpi ciebie nikt. Do światła otworzyłeś drzwi.
Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Z nadzieją nam kazałeś iść. Subito santo, wreszcie Ty.
Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk.
Proszę o zabranie głosu panią Marię Magdalenę Nowak, dyrektor zespołu, i wręczenie nagród uczniom za udział w konkursie wiedzy o patronie szkoły.
W związku z 100. rocznicą urodzin naszego patrona szkoły Jana Pawła II uczniowie organizowali szereg przedsięwzięć, rozmawiali na lekcjach wychowawczych na temat faktów z jego życia i całego pontyfikatu, rozmawiali na temat pielgrzymek, autorytetu, jaki jest dla nas wszystkich uczniów, a także nauczycieli, i wzięli udział w dwóch konkursach. I tutaj nadmieniam, że konkursy były organizowane w ramach projektu ogłoszonego przez Klub Nauczycieli Polskich i Polonijnych Wielcy Polacy. I tak, pierwszym konkursem był konkurs na prezentację multimedialną miejsca upamiętniające papieża Jana Pawła II w Gnieźnie. I tutaj pierwsze miejsce na prezentację zajął uczeń klasy trzeciej TD Marcin Dąbal. Poprosimy o wystąpienie. Drugi konkurs to był konkurs wiedzy o patronie szkoły, papieżu Janie Pawle II. Tutaj pierwsze miejsce zajął uczeń klasy pierwszej BA, natomiast mam informację, że jest nieobecny, dlatego wręczymy mu później tą nagrodę. Jest to uczeń Juliusz Pyżanowski. Prosimy chociaż o oklaski.
Drugie miejsce w konkursie wiedzy zajął uczeń klasy pierwszej TC Antoni Grzeczka. Poprosimy o wystąpienie. I trzecie miejsce zajęła Kinga Szwacher. Po raz drugi tutaj występuje klasa pierwsza BA. Zapraszamy.
Pani dyrektor, dziękujemy. Dziękujemy Państwu za uwagę. W pierwszej kolejności salę opuszczają zaproszeni goście wraz z dyrekcją.
Zanim Państwa wypuszczę, nie byłabym sobą, prawda, panie dyrektorze? Pierwsza sprawa. Bardzo, ale to bardzo dziękuję Radzie Rodziców, Radzie Słuchaczy za ten piękny sztandar. Dziękuję mojej koleżance, która akurat siedzi teraz w administracji, która tak cierpliwie ze mną wybierała ten sztandar, plus moje panie wicedyrektorki. Ale było pracy nad tym, tak czy tak, czy owak. Bardzo dziękuję osobom, tak zwanemu zespołowi do spraw uroczystości szkolnych. Jest to kilka osób, naszych nauczycieli. Nie będę wszystkich wymieniać, ale Państwu gorąco dziękuję. Dziękuję naszej ekipie telewizyjnej, o której zdarza mi się zapominać. Dzisiaj pamiętam. Dziękuję naszym tutaj prowadzącym i młodzieży występującej. A chyba największe podziękowania należą się pocztowi sztandarowemu, jednemu i drugiemu. Pani chorąży, która tu obok mnie siedzi, dzielnie dzisiaj w kościele się spisywała. I tak na pocieszenie może powiem, że bycie chorążym to jest wielkie wyróżnienie. Od roku 1295 chorążego każdego wybierał sam król. A teraz dyrektor szkoły. Szanowni Państwo, ja naszych gości zapraszam na kawę. Trochę żeśmy zmarzli, trzeba się ogrzać. A wszystkim wam motto Jana Pawła II. Jeżeli cokolwiek warto czynić, to tylko miłować. I tego się trzymajmy. Dziękuję.
Ale ci się ręce trzęsą.
Jesteście wspaniali.
Walnąłem.